Nie lubię się dzielić swoimi opiniami, bo to nie ma sensu, bo specjaliści się ciągle mylą w tej sprawie i przewidywania na trzy miesiące do przodu się nie sprawdzają. W związku z tym pytanie jest no, za trudne po prostu dla nas. Natomiast zasadnicze pytanie jest niedoprecyzowane, bo trzeba zadać pytanie, w jakiej skali czasowej. Przypuszczam, że w najbliższym czasie yy, widać same korzyści, które płyną z tej całej rewolucji i można się tylko cieszyć. Pytanie, czy ta sama odpowiedź będzie udzielona w skali na przykład stu lat czy pięćdziesięciu lat. Czy również same korzyści, to też pojawią się nowe jakości, które zmienią w ogóle obraz sytuacji. Tego nikt nie wie. Natomiast tempo rozwoju jest takie, że nikt za nim nie nadąża już. Jednocześnie poziom zrozumienia tego, co hodujemy, tych metod działania tych algorytmów nie rozumiemy. Więc nauczyliśmy się hodować algorytmy, których, które są fantastyczne, zastępują wiele rzeczy, które robimy wielu specjalistów, którzy obecnie są specjalistami. Natomiast nikt nie ma zielonego pojęcia, jak te algorytmy robią to, co robią. Znamy algorytm uczenia maszynowego, który na przykład rozpoznaje tekst pisany, to jest piętnaście linii kodu w języku wysokiego poziomu. I to jest bardzo proste. Prosty jest algorytm poszukiwania tej sieci neuronowej, o którą nam chodzi. Ale jak już ją znajdziemy, to sieć, która rozpoznaje tekst, nikt nie potrafi stwierdzić, jak ona ten tekst rozpoznaje. Więc to jest tak, że nawet te proste układy A I są już dla nas zbyt trudne do analizy, nie mówiąc już o dużych modelach językowych czy generatywnej A I. Ona robi jakieś rzeczy, nie wiemy, jak ona to robi. Więc pytanie, czy jak czy w dalszej perspektywie będzie się tworzyć rzeczy, które robią coś w sposób kompletnie umykający naszej percepcji, a jednocześnie będzie to coraz potężniejsze, gdzie będzie w tym miejscu miejsce człowieka i, i czy to miejsce będzie zapewnione jeszcze na, na czubku hierarchii przez, przez dłuższy czas. Tak więc y, zasadnicze pytanie to jest, w jakiej skali czasowej. W najbliższym czasie myślę, że są tylko powody do otwierania szampana, w dłuższej skali czasowej to tylko chyba nikt nie wie.